Bartosz Gelner o związku z Magdą Cielecką: wyglądamy jak matka z synem. Co jeszcze zdradził? Związek Magdy Cieleckiej, 50L, i Bartka Gelnera, 34L, od początku wzbudza sporo emocji. Głównie za sprawą sporej różnicy wieku, jaka jest pomiędzy nimi. Aktor wreszcie postanowił zabrać głos w tej sprawie i zdradził kilka szczegółów z ich życia. Jak na aktorkę zareagowała rodzina Bartka Gelnera? Spotykają się już od kilku lat, jednak długo trzymali swój związek w tajemnicy. Pierwsze oficjalne informacje, że Magda Cielecka spotyka się z Bartkiem Gelnerem, pokazały się 3 lata temu. Później wszyscy uważnie śledzili ich wpisy na mediach społecznościowych, licząc, że para wrzuci swoje wspólne zdjęcie. Rzeczywiście zdarzały się informacje, które zdradzały, że zakochani są wspólnie na przykład na wakacjach, jednak nie lubili oni epatować publicznie swoją miłością. Ich relacja wciąż wzbudza sporo emocji, głównie za sprawą sporej różnicy wieku, która ich dzieli. Szczególnie, że to Magda jest starsza od swojego partnera. Gelner mówi o związku z Cielecką. Aktor był gościem Kuby Wojewódzkiego. W programie opowiedział trochę o swojej relacji ze znaną aktorką. Jak mówi, nie lubią się z Magdą pokazywać publicznie i to się raczej nie zmieni. My z Magdą nie lubimy się jakoś strasznie pokazywać. Nie mamy też takiej potrzeby, powiedział Bartek. Prowadzący program zwrócił uwagę, że ich związek jest szeroko komentowany głównie za sprawą tego, że Bartek jest dużo młodszy od Magdy. Aktor nie przebierał w słowach, to jest jakiś absurd kła. Widzimy mnóstwo przykładów mężczyzn, którzy mają młodsze partnerki i chwała im za to. Niech każdy sobie robi, co chce. Słyszymy, że wyglądamy jak matka z synem. Magda wygląda, jakby była w moim wieku, dodał. Zdradził też, jak na Cielecką zareagowała jego rodzina. Ponoć mama aktora była zachwycona, podobnie jak babcia. Babcia czasami mówi, proszę pozdrowić panią Magdę. Zawsze mnie to bardzo śmieszy.